Cześć, witajcie. W tym filmie e, kolejne narzędzia, które będą testowane u mnie na kanale. Zaraz otworzymy pudełko, zobaczycie, co znajduje się w środku. E, chcę Wam tylko powiedzieć, że to dostałem na testy od, od mistama kropka com. W opisie znajdziecie link do ich sklepu. Gorąco Was zapraszam. No to przystępuję do otwierania pudełka. Może tak. Ja sobie ściągnę to, to pudło na dół i będę wyjmował zawartość. Wyjmę pierwszą zawartość i później poopowiadam Wam, co tu w środku się znajduje. A więc w kartonie już nie ma nic. A więc mamy odkurzacz Bosch Professional GAS trzydzieści pięć M A F C. Odkurzacz ten ze zbiornikiem trzydziestopięciolitrowym e, posiada pięciometrowy wąż ssący antystatyczny z przejściówką, tutaj z adapterem do montowania na elektronarzędziach. To oczywiście ten adapter tutaj jeszcze posiada możliwość regulacji przepływu powietrza w tym miejscu. Albo sobie otwieramy, albo sobie zamykamy. Fajny niebieski wąż, który się nam nie będzie załamywał. Średnica tego węża to trzydzieści pięć milimetrów. W zestawie mamy trzy worki Trzy worki flizelinowe. Może te worki odłożę sobie na bok. Tutaj znajduje się jeden worek foliowy na pył lub na ciecz. W zestawie mamy końcówkę szeroką ze szczotkami. Możemy szczotkę wymienić na gumę. Do tego trzy metalowe rury. Rura oczywiście kątowa, żeby nam się lepiej pracowało. Czyli tak wygląda w tą stronę. Tak wygląda zestaw do odkurzania. I teraz tu Wam jeszcze na szybko pokażę. Ta złączka, ta redukcja jest do montażu na elektronarzędziach. Jeżeli ją ściągniecie, to możecie sobie zamontować na rurze właśnie tej kątowej do, i wtedy macie przygotowany zestaw do sprzątania. Tutaj wystarczy nacisnąć te dwa czerwone dingsy, które wskakują sobie tutaj w, otwo- w odpowiednie otwory i jest to zblokowane. Ten, ta końcówka już nam stąd nie wypadnie. Jest to fajnie pomyślane. Mamy możliwość szybkiej prze-, przemiany e, albo na sprzątanie, powiedzmy, albo na pracę elektronarzędziami. Ten adapter jesteśmy w stanie podpiąć pod każde elektronarzędzie. Oczywiście w zestawie znajduje się jeszcze długa e, taka końcówka do odkurzania ciężko dostępnych miejsc lub też do odkurzania e, fug w płytkach. Tu ja jeszcze zamontuję. Są dwa, dwa takie uchwyty. Teraz odkurzacz. Odkurzacz posiada dziesięciometrowy przewód zasilający. Już go tu od... Jest to naprawdę długi przewód, ale jest też gruby.
W grubej, w grubej otulinie. Tu je, tutaj jest napisane trzy razy półtora milimetra, więc otulina jest konkretna, gruba. Odkurzacz do pracy na mokro, na sucho. Możemy pracować w trybie sprzątania, czyli z, z tym oto, z tą oto rurą, a możemy również pracować z elektronarzędziem. Odkurzacz posiada możliwość włączania, automatycznego włączania razem z elektronarzędziem. Wystarczy, żebyśmy tu przełączyli w lewo nasze pokrętło. Mamy gniazdo zasilające, do którego możemy maksymalnie podpiąć dwa tysiące dwieście watów narzędzie. Włączamy narzędzie i podczas uruchomienia narzędzia automatycznie uruchamia nam się odkurzacz. Jest to, jest to naprawdę fajne i komfortowe, bo jeżeli pracujemy gdzieś z dala od odkurzacza, nie musimy do niego podchodzić, czy nie musimy z wysokości schodzić, żeby go włączać i wyłączać. I no, wyłącznik, i jeżeli damy włącznik, czyli mamy możliwość pracowania odkurzaczem, powiedzmy sprzątania rurą ssącą. Tutaj z lewej strony przełącznik cyferki piętnaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści pięć. Jest to regulacja przepływu powietrza pod, pod odpowiednią grubość węża. Czyli my mamy, ja akurat mam węża trzydzieści pięć milimetrów, więc ustawiam tutaj na trzydzieści pięć. Jeżeli miałbym dwadzieścia dwa lub piętnaście milimetrów węża, to wtedy przestawiamy sobie to pokrętło. Producent daje nam taką możliwość. Możemy pracować jakby na różnych wężach. Tutaj jest pokrętło od regulacji mocy ssania. I tutaj odkurzacz ten posiada automatyczny system otrząsania filtra A F C. Tutaj się go włącza. Może podłączę nasz odkurzacz do sieci. Nasz odkurzacz jest podłączony do sieci. Tutaj jest zaślepka. Jeżeli podczas transportu zakładamy zaślepkę i wilgoć, nic nam się tam nie przedostanie do środka.
Regulacja obrotu działa płynnie. Odkurzacz oprócz tego, że ma automatyczne otrzepywanie filtra, posiada też funkcję, jeżeli by nam się zatkała rura z odkurzacza, to on jakby automatycznie otrzepie nam ten filtr. I teraz Wam co pokażę. Mamy odkurzacz włączony, zatykamy rurę i on sam otrzepuje i on sam włącza z automatu, tak? Ja tutaj specjalnie zasymulowałem zatkanie rury tą oto zaślepką, ale jeżeli odkurzacie, wpadnie Wam jakiś gruz, wpadnie Wam jakiś większy urobek, on się tam zatka, sklinuje w tej rurze, wtedy macie możliwość, odkurzacz Wam wtedy sam się zacznie trzepać. Odkurzacz posiada również kontrolę zapełnienia, więc jeżeli odkurzacz się napełni urobkiem, czy to wodą, czy, czy to właśnie jakimś pyłem, to on automatycznie Wam sam się wyłączy. Tak wygląda w środku. Tutaj jest nasz filtr, za chwilę do tego przejdziemy. Uszczelka i tak naprawdę w środku nic więcej się nie znajduje. Tu jest przestrzeń nasza na, na nasz urobek. Nie ma tu żadnych zakamarków, także nic się, nic się gdzieś tam nie przedostanie. Wszystko jest, wszystko, wszystko jesteśmy w stanie z niego opróżnić go całego, tak? Na, e, na odkurzacz możemy zamontować L-boxa. Na odkurzaczu też mamy możliwość zamontowania naszych rur, za chwilę pokażę, i możliwość wymiany czy też wyczyszczenia naszego filtra bez konieczności otwierania pokrywy. To jest bardzo fajne, bo jeżeli otwieramy pokrywę, to, yy, to jest wiadomo większy brud i tak dalej, i tak dalej. Filtr mamy, możemy w bardzo prosty sposób wymienić czy wyczyścić bez, bez otwierania pokrywy z urobkiem i nie ma tego pylenia i tak dalej, i tak dalej, nie?
Bryła odkurzacza jest fajna. Odkurzacz posiada dwa koła skrętne z przodu, dwa stałe pogumowane z tyłu. Montaż naszego osprzętu wygląda następująco. Tutaj z tyłu mamy miejsce do zamontowania naszych rurek. Tutaj wchodzi ta rurka. No ta rura wchodzi. Ok, czyli ta wchodzi tu. Ta wchodzi tu. A ta wchodzi tutaj. Tutaj jeszcze bardzo ważna sprawa, którą muszę powiedzieć, to jest montaż tego węża zasilającego. On tutaj posiada e, taki, taki wypust, który wkładamy od góry, przekręcamy i on nam już tutaj się, siedzi, nie, wy, nie wypada z tego, tak? I teraz w Boschu jest to tak zastosowane, że bierzemy tego naszego węża, obwijamy wokół, wokół odkurzacza, tutaj w to miejsce. Po to są te gumy, żeby tutaj pospinać. I tak wygląda ten odkurzacz. Oczywiście wiadomo, kabel jest nawinięty tutaj i możemy sobie go transportować. Fajny odkurzacz. Tak się prezentuje. W tym filmie to już na tyle. Zapraszam Was do obejrzenia pozostałych moich filmów. Zapraszam do subskrypcji kanału. Pozdrawiam i życzę Wam miłego dnia.